Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo serdecznie. Chciałem was po raz kolejny powitać tutaj na moim kanale. Dzisiaj e, będą w sumie dwie kwestie. E, pierwsza kwestia będzie dotyczyła e, treningu e, Patryka na live'ie, gdzie trenował plecy. E, tego materiału już nie ma, troszeczkę o nim powiem. Druga kwestia to będzie kilka słów ode mnie odnośnie mojej osoby, odnośnie dlatego, dlaczego nagrywam, a także kilka słów dla hejterów. E, trzecia rzecz to będzie taka niespodzianka, a mianowicie będzie to e, wrzucenie mojej osoby, tak, czyli po prostu można powiedzieć pozowanie, taki check <laughs> mojej osoby, jak wyglądam. E, więc to będą takie w sumie chyba trzy tematy na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał będzie się Wam podobał. Zapraszam oczywiście wszystkich do obejrzenia tego materiału, do komentowania. E, także myślę, że możemy zacząć. Zacznę od kwestii, dlaczego nagrywam, po co to robię, dlaczego i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, te filmiki, ten kanał jest dla mnie formą takiej, można powiedzieć, troszeczkę e, formą leczenia, tak? Formą terapii. Mam problemy, jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie takie w realu. Przychodzi mi to z trudem. Dlatego tutaj mogę się z wami, że tak powiem, podzielić tym, co myślę. Troszeczkę, że tak powiem, e, wyjść naprzeciw e, ludziom i powoli mogę przyzwyczajać się do tych, do, do ludzi, a no tutaj jakby będąc w formie e, zdalnej jest mi, jest mi łatwiej, tak? Więc w sumie robię to e, dlatego. Ten kanał nie jest w żaden sposób po to, żeby kogoś obrażać, po to, żeby, nie wiem, zarabiać na tym i tak dalej. Nigdy nie będę i nigdy nie chciałbym być jakimś sławnym człowiekiem, czy być w tym, w tej branży fitness czy YouTube. Po prostu jest to w formie raczej takiej e, terapii, aby, aby móc wyjść z tej mojej e, choroby, e, którą, którą niewątpliwie mam. E, I no, myślę, że, że, że to mi e, pomaga. Dlaczego wybrałem w głównej mierze filmy dotyczące Patryka? No cóż, uważam, oczywiście to jest moje zdanie, że on najbardziej wykorzystuje kwestię naturalności, najbardziej próbuje się wybić na tej naturalności, no i też zarobić pieniądze, oczywiście będąc osobą nienaturalną. Bo to, że Patryk jest osobą nienaturalną, tak naprawdę chyba to każdy wie. Jedynym chyba Jedynymi ludźmi, którzy wierzą w jego naturalność, to tak naprawdę jest chyba ten jego Team dwa siedem zero trzy. A prawda jest taka, że Patryk nie osiągnął tego naturalnie. Szkoda, bo fajnie by było, no ale no nie czarujmy się. W dzisiejszych czasach dziewięćdziesiąt procent osób, e, tych, którzy no startują i tak dalej, są na środkach dopingujących. Nie ma tutaj e, nic, nie mam do, do takich ludzi nic, ponieważ jest to w pewien sposób, no niestety normalne, bo nie tylko w kulturystyce ten doping jest, ale tutaj no Patryk bardzo mocno kreuje się właśnie na takiego naturala, a niestety bardzo też mocno mm, kłamie, bo, bo sam nie jest naturalny. Druga kwestia, która mi się nie podoba u Patryka, to jest też to przede wszystkim, że bardzo mocno obraża innych, wyśmiewa się z innych, tak, szydzi na, na czyichś nieszczęściach, tak, nie wiem, ktoś zerwał triceps, on już się śmieje, ktoś ma wydęty brzuch, on już się nabija z tego człowieka, obraża Polaków, obraża Polskę, prezydenta i tak dalej. To mi bardzo, bardzo nie odpowiada, dlatego też w pewien sposób nagrywam na niego, co też nie oznacza, że chcę go obrażać. Jeżeli kiedykolwiek go obraziłem, to bardzo przepraszam za to, bo nie jest to w moim interesie, aby obrażać go. Eee, co do Patryka, uważam chyba, że w pewien sposób ta jego popularność chyba odbiła się negatywnie na nim. Wracając jeszcze do jego filmików kilka lat temu, które nagrywał, były to normalne filmiki, gdzie naprawdę nikogo nie obrażał, starał się mówić to, co myśli, ale nie obrażając kogoś, nie nabijając się z cudzych nieszczęść. Później zaczęło się to, co jest teraz. Nie wiem po prostu, czy to są skutki uboczne brania środków dopingujących, czy to są skutki po prostu tej sławy. Prawda jest taka, że no niestety, e, będąc coraz sławniejszym, ludzie zapominają o najważniejszych wartościach, jakie są w życiu, czyli e, właśnie szacunek do innych, szacunek do siebie, zdrowie i tak dalej. Pieniądze, sława to nie jest w tym życiu najważniejsze. Patryk wydaje mi się, że troszeczkę się zgubił gdzieś po drodze i, i tutaj e, tak to mniej więcej wygląda. Co do Piotra Strzały, bo wszyscy mówią, że jestem jego fanem i tak dalej. Piotr Strzała też w, dla mnie czasami przesadza, że obraża Patryka w niefajny sposób. Tylko wydaje mi się, że Piotr Strzała był taki od początku. Być może to jest taka osobowość. No i na pewno on tak bardzo mocno nie kreuje się na naturala, jak robi to właśnie Patryk, więc no tutaj w mniejszym stopniu go oceniam. Natomiast to nie oznacza, że, że jestem zwolennikiem jednego lub drugiego. Jestem po prostu neutralny, po środku. I ani jedno, ani drugi. Także tak to mniej więcej tak w skrócie wygląda.
Dzielę się z tym z wami, ponieważ no, chcę powiedzieć, jakie są moje intencje, po co to robię, po co nagrywam. E, boli mnie czasami te, te, te komentarze, które, które piszecie, e, obrażacie mnie, e, wyciągacie moje największe brudy z mojego życia. A prawda jest taka, że chyba każdy w życiu popełniał błędy. Więc no, jeżeli któryś z was, głównie to zwracam się do teamu dwa siedem zero trzy, nigdy nie popełnił błędu w życiu, to negujcie mnie, wyciągajcie brudy, róbcie to. Ale wydaje mi się, że każdy w życiu popełnił jakiś błąd e, i każdy mógł w życiu się pogubić i gdzieś pójść złą drogą. Ja też w swoim życiu popełniłem wiele błędów. No niestety, tak to jest, że, że czasami się gdzieś pogubimy po drodze i, i musimy znowu wrócić na tą, że tak powiem, dobrą drogę. Więc yy, tyle, jeżeli chodzi chyba o to. E, myślę, że możemy jechać dalej. Teraz kilka słów na temat live'a, który Patryk y, nagrał kilka dni temu, którego nie ma, nie został umieszczony. W sumie w pewien sposób nie dziwię się Patrykowi, ponieważ no, na tym live'ie najprawdopodobniej, podkreślę to słowo, był pod wpływem jakichś środków odurzających, ponieważ naprawdę zachowywał się w sposób bardzo irracjonalny, więc no, musiało tutaj coś być na rzeczy. Po drugie, w pewien sposób się ośmieszył i pokazał, że no to jego dwudziestoletnie doświadczenie, jeżeli chodzi o kulturystykę, jest naprawdę mizerne, ponieważ no, wykonując ćwiczenia tak błędnie, jeżeli chodzi o technikę, pogrążył się totalnie i strzelił sobie niestety w kolano, dlatego ten materiał został usunięty. No i nie ma się co dziwić, ponieważ no tutaj w pewien sposób po pierwsze by się ośmieszył, po drugie dałby pożywkę hejterom, którzy niewątpliwie by ten materiał wykorzystali przeciwko niemu. Ale no cóż, nie ma go, ja tylko kilka słów o tym materiale powiem, e, o tych rzeczach, które jakby dla mnie są e, ważne. Nie będę go, że tak powiem, opowiadał, bo, bo nie o to mi chodzi. Pierwsza kwestia, która bardzo mocno mnie uderzyła, to to, że trenujesz w bluzie, co niewątpliwie jest dość dziwne. Zresztą na każdym teraz ostatnim materiale jesteś w bluzie, co niewątpliwie, jak już wspomniałem, jest dziwne, ponieważ zawsze na swoich materiałach byłeś w podkoszulce bądź bokserce, pokazywałeś swoją sylwetkę, robiłeś przypinki i tak dalej. Teraz tego nie ma. Cóż, zastanawiam się dlaczego. Według mojej opinii, oczywiście mogę się mylić, jest to spowodowane tym, że przyjmujesz środki dopingujące i coś się stało z swoim ciałem. Być może jakieś zerwanie, być może e, jakieś e, syfy czy coś takiego. E, mo-, może tak być i raczej tak jest. Niewątpliwie też strzeliłeś sobie w kolano, umieszczając fotkę na fanpage'u, o czym powiem, myślę, może w następnym materiale. E, tam są twoje plecy. Plecy naprawdę fajnie wyglądają i tak dalej, no ale ta skóra, która jest na tych, na tym zdjęciu, wygląda tragicznie, tak? Widać tam niestety chyba bardzo mocny wpływ środków dopingujących. Na plecach są bardzo mocne, że tak powiem, syfy. Plecy wyglądają słabo, jeżeli chodzi o właśnie skórę. Dlatego chyba tutaj jest ten powód tego, że ty, e, teraz nie umieszczasz po prostu, e, materiałów, czy też, e, filmików, gdzie jesteś w podkoszulce, bądź też w bokserce, bo nie chcesz pokazać swojej, że tak powiem, w tej chwili skóry, swojego ciała, bo chyba się wstydzisz. No i też w pewien sposób, e, no nie chcesz, e, tutaj tej swojej, że tak powiem, naturalności ukrócić, no bo jeżeli by się pokazywało jakieś tam, e, syfy na, na, na klacie bądź też na plecach, to nagle by ta twoja naturalność jeszcze bardziej, że tak powiem, legła w gruzach, więc chyba tutaj jest ten, e, szkopuł i cały pies pogrzebany. Na tym materiale tak naprawdę były tylko trz-, dwa ćwiczenia i to był cały trening pleców. Podciąganie i wiosłowanie. Zacznijmy od podciągania. E, śmieszne to jest i troszeczkę zastanawiające, że tam było pięć serii po pięć powtórzeń, tak, tylko i wyłącznie pięć powtórzeń. Jest to naprawdę bardzo dziwne, zastanawiające, jak to jest, że wykonywałeś pięć powtórzeń i to z ledwością. Tak naprawdę dwa, trzy powtórzenia były technicznie zrobione, a ta reszta to już było po prostu takie błaganie o to, żeby, żeby zrobić, tak? E, śmiałeś się bardzo mocno z Piotra Piechowiaka, wyśmiewałeś się, jak on podciąga się, a tutaj tak naprawdę te podciągnięcia były na podobnym albo i nawet na gorszym poziomie niż on. Więc można powiedzieć, że karma wróciła, e, że nie można się wyśmiewać, bo jednak może być tak, że no ta karma wróci do nas, tak? No i tutaj w pewien sposób, e, tak było, że, że ta karma wróciła, no i to podciąganie wyglądało, żeby nie powiedzieć komicznie, tak? E, druga kwestia, gdzie uważam, że już w ogóle całkowicie pogrążyłeś się jako trener, e, jako osoba z dwudziestoletnim doświadczeniem, to wiosłowanie w układzie tułowia. Wiosłowanie ze sztangą sześćdziesięciokilogramową, tak? Więc to nie jest jakiś ogromny ciężar dla osoby z tak dużym doświadczeniem, plus jak mówisz, masz teraz sto kilogramów, więc no to jest niewielki ciężar. Natomiast technicznie wykonujesz to w sposób karygodny. Naprawdę nie ma tutaj techniki. Jest zero techniki. Bujasz się, nie ma żadnej stabilizacji, w ogóle kompletnie nic. Eee, Nie wiem, jak to, jak to ty robisz. Ja naprawdę całe szczęście, że robisz to na tak niewielkim obciążeniu, bo gdybyś to robił na większym obciążeniu, to stałaby ci się krzywda. A tego z całym szacunkiem dla ciebie nie życzę ci tego, bo nie chodzi o to, żeby ktoś coś złego sobie zrobił. Także no tutaj naprawdę chyba trzeba się cofnąć, cofnąć, cofnąć w tył i zrobić, że tak powiem, powtórkę, jeżeli chodzi o technikę. No i wzmocnić przede wszystkim swój korpus, bo widać, że tutaj ten twój korpus jest bardzo słaby, e, te mięśnie głębokie są słabe, no i nie, nie, nie ma tego utrzymania, tak? No bo strasznie się bujasz e, i, i wygląda to źle. Także tutaj no chyba nie rób tego ćwiczenia. Naprawdę dobrze, że robisz większość ćwiczeń na maszynach, bo widać, że nie możesz, nie potrafisz ćwiczyć na, na wolnych ciężarach. Nie rób tego, bo możesz sobie naprawdę zrobić krzywdę, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Ostatnia kwestia, jeżeli chodzi o ten temat treningu, to na tym, że tak powiem, filmie mówisz, że przechodzisz do klasyka. No cóż, kilkakrotnie już mówiłeś, że przechodzisz do klasyka, więc no tutaj troszkę można to, że tak powiem, traktować pół z żartem, pół serio, ale nie o to chodzi. No cóż, osoby w klasyku wyglądają bardzo, bardzo dobrze. No i żeby iść do klasyka, trzeba niestety mieć, że tak powiem, ogólnorozwojową sylwetkę, no i mieć zarówno górę, jak i dół. Niestety, zarówno ty, jak i Piotr Strzała, no tego dołu nie macie, tak? No niestety te nogi u was kuleją, zarówno jak i u jednego, jak i u drugiego. Więc Patryk, jeżeli poszedłbyś do klasyka, o czym tak mówisz, no to niestety szanse twoje na osiągnięcie jakiegokolwiek, że tak powiem, sukcesu praktycznie maleją do zera. Ponieważ no, mając nawet niesamowitą górę, zawsze będziesz odstawał tymi nogami. Nie jesteś w stanie tych nóg zrobić. Być może jest to w pewien sposób genetycznie, być może zupełnie co innego. Nie mam pojęcia, nie chcę się wywodzić na ten temat. Powiem tylko tyle, że no tutaj musisz przede wszystkim e, troszeczkę zejść e, i jednak chyba pozostać w tej kategorii, której jesteś, bo to jest kategoria dla ciebie. Jesteś mały, masz wąski pas, masz dobre docięcie, zostań tutaj, bo naprawdę tutaj coś możesz osiągnąć. Niestety w klasyku jesteś od razu skończony. Co na pewno większe szanse w klasyku miałby Piotr Strzała, który jest większy, o, stosunkowo, tak, niż ty, tak? Choć te nogi i tak u niego są, są gorsze e, niż, niż klasyk na pewno, ale odrobinę te nogi są lepsze niż u ciebie, no i jest stosunkowo większy, więc, więc może miałby większe szanse. Myślę, że to tyle na temat Patryka dzisiaj, na temat treningu. E, także chyba to wszystko. Jeszcze, jeszcze tylko jedna kwestia, no i zakończymy ten materiał.
<coughs> Tak jak powiedziałem na początku, dodam jeszcze wam swoje pozowanie. Choć ciężko to nazwać pozowaniem, bo ja nie jestem kulturystą, nigdy nie będę kulturystą e, i, i nie o to mi chodzi. Po prostu pokazanie, że nie wstydzę się, że jestem kim jestem. Kiedyś bardzo mocno ludzie mnie negowali, że, że jestem gruby, że taki, owaki i prawda jest taka, że bardzo mnie to bolało. Natomiast po rozmowie z wielkim człowiekiem, jakim jest Adam Kownacki, który mi powiedział bardzo dużo mądrych rzeczy, postanowiłem, że no nie będę się tym przejmował. Jestem jaki jestem, nie zmienię się. Adam Kownacki też pokazał mi to, że yy, tak naprawdę wygląd nie jest aż tak bardzo ważny, że wygląd nie walczy, że wygląd to nie jest wszystko, tak? Więc no wyglądam jak wyglądam, nie wstydzę się tego i co najważniejsze, jestem w stanie to pokazać. Wielu, że tak powiem, z was, którzy hejtują kogokolwiek, nie mają odwagi, żeby się pokazać. Więc tutaj uważam, że, że, że jestem na tyle odważny, że jestem w stanie się pokazać i nie boję się tego, tak? Pokazuję siebie, jakim jestem. Więc y, tutaj myślę, że, że, że wygrywam. I jeszcze jedno wam powiem. Wolę wyglądać tak, jak wyglądam i być szczery ze sobą, niż być na bombie i udawać wielkiego naturala. Także wydaje mi się, że na tym zakończymy. Dziękuję wszystkim za dużo słów wsparcia. I tak jak mówię, na koniec krótki filmik, gdzie będzie to moje pozowanie, choć, choć nie nazwałbym tak tego. I, i tyle. Życzę udanej niedzieli wszystkim. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Do usłyszenia wszystkim. Trzymajcie się, cześć.